Pierwsza konferencja Instytutu Libertatis w ramach programu The Voice of Business za nami. Zobaczmy, jak wypadła. Czy vacatio legis jest dobrym pomysłem na to, żeby ulżyć polskim przedsiębiorcom? Czy to jest w ogóle dobra idea?
W dalszym ciągu nawet bardzo długie vacatio legis nie załatwi nam podstawowego problemu legislacyjnego, czyli to, żeby prawo było dobrej jakości.
Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że inflacja prawa, niestabilność, ogromna zmienność przepisów i nadregulacja, jeśli chodzi o prawo gospodarcze, są od lat kilkunastu diagnozowane jako największy problem polskich przedsiębiorców.
Co do tego, że to ma być 90-dniowe, to też uważam, że to jest taki krok w dobrą stronę, bo ja uważam, że im dłuższe vacatio legis w normalnych warunkach, tym lepiej. No i dlatego uważam, że 90-dniowe vacatio legis jako sugestia dobrej praktyki legislacyjnej jest dobrym pomysłem.